Witold K. jest człowiekiem, który od lat działa na pograniczu polityki i biznesu i potrafi niezwykle skutecznie do najważniejszych polityków docierać. Nazywam, nie możemy użyć nazwiska, ponieważ od kilku lat, od dwa tysiące dziewiętnastego roku ma zarzuty korupcyjne. Oferował dwadzieścia pięć milionów łapówki kenijskiemu ministrowi. Mimo tego, mimo że był objęty śledztwem właśnie korupcyjnym, a także drugim śledztwem przez sześć lat w sprawie szpiegostwa, to jest, to jest śledztwo, w którym badano powiązania również z, z tym człowiekiem, o którym mówił Darek, z, z białoruskim oligarchą bliskim Łukaszence. Więc mimo, mimo że ten człowiek, Witold K., był objęty takimi dwoma śledztwami, zajmowały się nim służby, zajmowało się tym śledztwem, zajmowała się tym śledztwem również Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Pomimo, ten, pomimo tego ten człowiek potrafił skutecznie docierać do ministrów, do wiceministrów, wchodził do, do polskich ministerstw dosłownie jak do siebie.